Cześć, witaj na naszym jogowym kanale. Ja nazywam się Mary Kate i bardzo miło jest mi Cię powitać w tej naszej jogowej przestrzeni. Bardzo miło jest mi też powitać Cię na kolejnym piętnastominutowym spotkaniu Full Body Workout, na którym znowu spotykamy się w ramach tego miesięcznego wyzwania dla członków kanału Mary Kate Yoga, który nazywa się Body Journal. Jest to trzydzieści jeden dni wspólnych praktyk, więc jeżeli masz ochotę dołączyć, jeżeli masz ochotę na więcej spotkań takich jak to, ale też dłuższych, to szczegóły, jak zostać członkiem kanału, odnaleźć te pozostałe praktyki i do nas dołączyć, znajduje się w opisie tego wideo. Pod linkiem masz informację, co to jest Yogi Members, dlaczego warto, jak dołączyć, także odsyłam Cię tam, a teraz przechodzimy już prosto do naszej praktyki, która dzisiaj będzie, tak jak mówię, piętnastominutową jogą wzmacniającą i zaczniemy sobie ją w pozycji leżącej, także jeżeli jesteś już gdzieś na swojej macie, to zapraszam Cię do odłożenia się na plecy. Możesz zatrzymać zgięte kolana, stopy odłożone na szerokość bioder, pięty przed pośladkami, ręce w wygodnej odległości od ciała, wzdłuż ciała, tak żeby łopatki miały miejsce do odłożenia się na macie. Weź sobie głębszy wdech, luźny wydech, możesz docisnąć troszeczkę dół pleców do maty, odciążyć kręgosłup, wsłuchać się w własny oddech, może swoje bicie serca, osadzić się tu i teraz na ten wspólny moment wysiłku, na wspólną praktykę. Weźmiemy sobie jeszcze jeden długi, głęboki wdech i wypuścimy całe powietrze z płuc z wydechem. Z kolejnym wdechem przenosimy ręce za głowę, zaczynamy odrywać biodra i kręg po kręgu wchodzimy na przedramiona do pozycji półmostka. Wydech, od razu płynnie wracamy na miejsce. Pilnujemy, żeby kolana nie rozszerzały się szerzej niż na szerokość bioder i powtarzamy jeszcze raz biodra do góry, wdech i wydech, spływamy w dół. Góra, wdech i wydech, wracamy w dół. Powoli teraz podnosimy nogi, cały czas zgięte w kolanach i ręce w kierunku sufitu. Nogi są w kącie prostym, ręce skierowane do góry i z wdechem będziemy najpierw sięgać rękami do tyłu, prostować je za siebie i z wdechem wracamy do góry. Kolejny wydech, opuszczamy czubki palców na matę i wracamy do góry, mocny brzuch. I wydech, ręce, wracamy, wydech, nogi, wdech, wracamy. Ręce, wdech i nogi, wracamy. Ręce, centrum Nogi i góra wdech, wydech ręce, wracamy, wydech nogi, wracamy. Jeszcze dwa razy ręce, wracamy, czubki palców na matę, wracamy, mocny brzuch, ręce, wracamy i nogi, wracamy. Ok, przechwyć teraz dłońmi pod kolana, delikatna kołyska do przodu i do tyłu i będziemy chcieli skorzystać z tej energii i podnieść się prosto do pozycji malasany, czyli stopy szeroko na krawędzie, palce odkręcone na boki, pięty zostają w centrum. Możesz rzeczywiście skorzystać z dłoni, żeby podnieść się do pozycji. Jak potrzebujesz, zostajemy sobie też na czubkach palców stóp. Ręce amortyzują nas z przodu. Jak jest ok, dłonie połączone, możesz delikatnie skorzystać z łokci, żeby wepchnąć jeszcze biodra, przyciągnąć się w pozycji, wzrok przed siebie. Mocny wdech, luźny wydech. I teraz zapierając się na stopach, mocne pośladki, mocne nogi, podnosimy się do góry, sięgamy dłońmi wysoko, wdech. Z wydechem wracamy do przysiadu, łokcie przed kolana. I wdech. Podnosimy się do góry. Wydech, wracamy. I jeszcze raz, góra, wdech. I wydech, wracamy. Ok. Przeciągamy się w pozycji. Odkładamy teraz dłonie na środek, stawiamy daleki krok do tyłu prawą stopą i przekręcamy się na bok maty do pozycji skandasany. Cały czas jest przy nas zgięte lewe kolano, prosta noga, prosta prawa noga, odłożona na pięcie. Pozycja skandasany, możesz otworzyć tutaj dłonie, lewa dłoń na macie przed kolanem, prawa wysoko do góry, wzrok na sufit. Długi wdech. Wszystko to cały czas może dziać się na palcach lewej stopy z przodu. Wydech tu. Z kolejnym wdechem będziemy albo z użyciem dłoni, albo bez przenosić się do wojownika drugiego z tyłu maty. Możesz skorzystać z dłoni, wypchnąć się z maty. Spotykamy się tutaj, kierujemy się za prawym kolanem na tył maty, biodra nisko. Weźmiemy tu długi wdech i z wydechem wracamy do skandasany. Spójrz na sufit, wypchnij kolano łokciem i od razu wdech. Jeszcze raz wojownik drugi z tyłu maty. I wracamy skandasana i wojownik drugi. I jeszcze raz skandasana i wojownik drugi.
Wracamy do skandasany. Przekręcamy się naprzód maty, odrywamy piętę z tyłu i wysyłamy teraz lewą nogę do góry, prosto do trzynogiego psa. Przyciągnij się, sięgnij stopą jak najwyżej, weź długi wdech. Z wydechem zginamy kolano i powoli przekręcamy się na prawą stronę, aż odłożymy stopę. Otwieramy się do pozycji Wild Thing. Długi wdech. Klatka ciągnie do sufitu. Wydech. Przekręcamy się z powrotem do centrum. Pies z głową na dół. Wepchnij się z dłoni, kolana mogą zostać zgięte. Szyja luz. Długi wdech, luźny, swobodny wydech. Patrzymy na dłonie i teraz przez zgięte kolana przenosimy się przeskokiem albo przejściem z powrotem do malasany. Odrywamy dłonie, pośladki nisko, prosty kręgosłup. Długi, swobodny wdech. Dłonie wracają teraz na matę i tym razem daleki krok do tyłu lewą stopą. Znowu przekręcamy się na bok maty, tym razem prosta lewa noga, zgięte prawe kolano przy nas. Opcjonalnie otwieramy pozycję, ręce szeroko. Na matę i do góry. Długi wdech. Wydech tu. I z kolejnym wdechem znowu mocne nogi przenoszą nas do wojownika drugiego z tyłu maty. Wyrównaj pozycję, znajdź swoje ułożenie. Schodzimy nisko w biodrach. I schodzimy z powrotem do skandasany. I power up do wojownika drugiego. I skandasana. <laughs> Ostrożnie szukamy równowagi. I wojownik drugi. Pamiętaj, że możesz korzystać z rąk na macie. I jeszcze raz skandasana. Wojownik drugi. I schodzimy do skandasany. I jeszcze raz wojownik drugi. Pamiętaj, że możesz skorzystać z dłoni na macie. Schodzimy do skandasany. Ostatni raz power up, wojownik drugi. Wydech. Skandasana. Przenosimy się naprzód maty, dłonie pod barki i wysyłamy prawą nogę wysoko, trzynogi pies. Długi wdech, przeciągamy się. Z wydechem zginamy kolano i przekręcamy się na lewą stronę, aż odłożymy stopę za sobą i podnosimy klatkę, wypychamy ją do góry, Wild Thing. Długi wdech. I z wydechem wracamy dłonią pod bark, wracamy do psa z głową na dół. Przeciągnij się, wepchnij z dłoni. Długi, luźny wdech, swobodny wydech.
Wzrok na dłonie i odstawiamy teraz lewą stopę daleko do przodu. Przekręcamy się na bok maty. Zatrzymaj pięty przekręcone do centrum, palce stóp na zewnątrz i przez ugięte kolana podnosimy klatkę, przenosimy się do pozycji bogini. Opuść biodra nisko, ręce skierowane do góry. Przeniesiemy teraz ręce na boki, łokcie zgięte i z wdechem prostujemy nogi, ręce wysoko i wydech dół, coraz niżej. Góra wdech i wydech, miednica zjeżdża w dół. Cztery do góry i wydech dół. Trzy i wydech. Dwa i wydech. Jeden. Wracamy, zostajemy tutaj. Przenosimy teraz ręce do centrum, łączymy je na mostku, biodra cały czas nisko i z wdechem podnosimy prawą piętę. Wydech, wracamy. Wdech lewa, wracamy. Prawa, wydech. Lewa, wydech. Jeszcze raz prawa, wydech, lewa, wydech. Na moment podnosimy obie pięty. Możesz otworzyć ręce szeroko. Trzymamy pozycję. Odkładamy pięty, prostujemy ręce i nogi. Odkręcamy palce stóp równolegle. Długi wdech. I wydech. Skłon do przodu. Możesz złapać dłońmi za zewnętrzne kostki. Pogłębiamy szeroki skłon. Im dalej do przodu przeniesiesz ciężar ciała, tym mocniej będą otwierać się tyły łydek, tyły ud. Luźna klatka, luźne barki, luźna głowa. Ok, powoli wracamy dłońmi pod barki, unosimy samą klatkę. I teraz kilka razy pięta, palce przesuwamy stopy nieco szerzej niż na szerokość bioder. Znowu palce do zewnątrz, pięty w centrum. I przez zgięte kolana zjeżdżamy do malasany. Zatrzymujemy się tu tylko na moment. Długi wdech. I z wydechem siadamy. Prostujemy nogi szeroko na boki. Szeroki rozkrok. Ułóż się wygodnie, tak żeby pośladki były odłożone całe na macie. Weźmiemy sobie wdech, przeciągniemy się w pozycji. Barki zrolowane w dół. I teraz odłożymy sobie ręce po bokach prawej nogi. Dociskamy ręce do maty i z wdechem staramy się unieść pośladki do góry i jeśli możemy, unieść prawą nogę. Trzymamy. Dwa, trzy. Wydech odkładamy. Strzepujemy napięcie.
Przenosimy teraz ręce na lewą stronę i z wdechem, wypychając się z dłoni, podnosimy pośladki. Próbujemy podnieść lewą nogę. Dwa, trzy i wracamy. Odpoczywamy, rozluźniamy ciało. Powtarzamy jeszcze raz to samo na każdą stronę. Ręce na prawo. Mocno wypychamy łopatki, podnosimy pośladki, podnosimy prawą nogę. Wracamy. Luz. I przenosimy się na lewo. Ostatni raz. Biodra do góry. Podnosimy nogę. I wracamy. Rozluźniamy się. Łapiemy dłońmi pod kolana, przyciągamy je do siebie i przytulamy cały tułów do nóg. Możesz odłożyć czoło na kolana. Zostajemy moment tu. Poczuj, jak rozciąga się kręgosłup z tyłu, jak zwalnia oddech. I powoli na moment otwieramy jeszcze ręce do przodu. Podnosimy nogi do góry. Trzymamy pozycję nawasany i zginamy. Prawa noga, palce na matę i lewa. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Trzymamy jeszcze moment. Oddychamy, nie zatrzymujemy oddechu. Mocny brzuch. I powoli łączymy podeszwy stóp. Łapiemy je dłońmi, kolana otwierają się na boki. Przyciągnij się, weź długi wdech. I na wydechu spływamy do przodu, do skłonu. Łokcie mogą docisnąć uda na boki, pójść głowę luźno do przodu. Zostajemy w skłonie, kilka luźnych oddechów w Baddha Konasanie. Odpoczywamy, pozwól, żeby drgania, napięcia z ciała spłynęły z ciała na matę.
Ok. I na wdechu rolujemy się powolutku do góry. Możesz jeszcze troszeczkę pokołysać biodrami, strzepnąć, rozluźnić z nich napięcia, zrolować barki, przeciągnąć się w pozycji, wypuścić głębszy wydech. Namaste. Bardzo dziękuję za kolejne krótkie i treściwe spotkanie na macie. Dziękuję za nasz full body workout. Mam nadzieję, że spotkamy się już wkrótce znowu na macie. Znajdziesz na kanale więcej praktyk dokładnie takich jak ta, ale też dłuższych, bardziej spokojniejszych, rozciągających wszystko, czego dusza zapragnie. Także zapraszam na kanał. Zapraszam do zobaczenia, jak dołączyć do Yogi Members, do dołączenia do Body Journal, czyli tej naszej miesięcznej podróży z jogą. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.